Jak tu pani mija dwudziestego dziewiątego kwietnia?
A bym wolała być na dworze.
No to zaraz będziemy.
Jeszcze muszę iść się praniem zająć, bo zawsze jest to samo przed wyjazdem jakimś.
Ja jeszcze otworzę okno, jedno na górze, to nam się trochę w domu zagrzeje.
No.
<clears throat> Nie wiem, ile my tu mamy stopni, zaraz zobaczę. Ale jest na pewno chłodniej niż na zewnątrz. dziewiętnaście i dwa jest w domu. Sam nie wiem, czy w ogóle dogrzewać tą chałupę.
Czy co?
Czy dogrzewać, bo niedługo nam będzie brakowało, nie? Będziemy zamykać okno.
Nie, nie będzie nas teraz, a będzie bardzo ciepło na dworze. Zostaw.
No, dobra. To zostawiam.
A to weźmiemy od razu.
Bo to jest tam na zewnątrz, nie? Do tego.
Tak.
A to w ogóle ten piekarnik to by można było jakąś taką w miarę
Estetycznym czymś.
estetyczną szmatką przykryć.
Szkoda, że takiego pokrowca nie dołączyli do niego. Wiesz jakiego takiego.
<clears throat> No wiem, wiem. Bo tymi polarami to nie, nie. Ja bym je w ogóle wywalił stamtąd.
Nie, nie, już w ogóle je pożegnaj je w ogóle dawno w koszu. Nie mogę patrzeć na to.
A w ogóle te y, wszystkie tam bety z domku to tutaj widzę przy bramie leżą, tak jakby tutaj coś organizowali. Te koce takie, te wiesz.
A, to ja myślałam, że oni to posprzątali.
No posprzątali tak, że, że leżą pod, pod bramą.
Że je posprzątali. Super, super.
A tam jest fajny ten taki kocyk, wiesz, ten biało-czarny taki, nie?
Tak, tylko że on się, wiesz co...
Co, zaczął się...
On się popruł już go parę razy był już...
A, no to jak tak?
Był parę razy już um, zszywany, a teraz to już go nie szkoda, no.
To nie szkoda. Kurde, to ugryziowi można dać. No nie?
Tutaj miskę gdzieś tu mam. Nie, nie mam.
Ja ją...
To, to jest tutaj gdzieś.
Czekaj, czekaj. O. On to z tymi kurczakami też ma dobrze.
No. Bo nie wiem, kiedy, kiedy ostatnio my w ogóle kurczaki jedliśmy.
No przynajmniej dla smaku. Dla zdrowia to nie wiem.
To jest rzadka sprawa u nas.
No faktycznie. Kaczka to jeszcze tak, indyk to wjeżdżają takie sklepowe, ale kurczaka to dawno nie mieliśmy. Ło, on się po prostu posika z radości.
A coś by można było... To chrupek mu nasyp do tego. Może. Czy nie?
No nie wiem. Po co mu to psuć?
Nie tylko posika, coś mi się wydaje.
Co?
On się nie tylko posika. <laughs>
Nie tylko się posika, no. To znaczy tak, to będzie, w sumie będzie, wyjdzie na to samo. Przecież.
No i tak, proszę Państwa. Przypominam, o właśnie, bo to już jest kolejne wideo. Od drugiego do piątego mamy apartament wolny na majówkę. Jak macie ochotę, zapraszamy. Dwupokojowy, czteroosobowy, pięćdziesiąt metrów kwadratowych. Oczywiście mowa o Zakopanem.
Dobra.
Telefon pięćset dwa sześć sześć cztery dziewięć zero jeden.
To zabrzmiało jak telezakupy.
Tak miało zabrzmieć. Dobra, idę mu to, idę mu to sprezentować. Już, już zaraz będzie jasno, spokojnie. Chodź stary, to jest twój dzień. Tylko naczynia wymieniamy. Dobra, albo zjedz i wezmę to. No jak? Chyba spoko, co? Ostatnio wystawialiśmy samochód na słońce, żeby się zagrzało. Dzisiaj to chyba trzeba go będzie schować normalnie. A, odkurzanko tu się miało odbyć też. To się odbędzie. Zjadłeś? Hmm? No weź to jeszcze tutaj. Hej. Dobra, okej. <clears throat> Okay. Później będą następne. Nawet nie zamykam. A ziomek nie wejdzie. Nawet na centymetr. Naczynia przyniosłem, ugryzia.
Dobra, to na schody.
Dobrze. No wielkieś mu uczyniła radości tym kurczakiem.
Ja mu radość uczyniłam w sobotę wieczorem. Jak mu dałam, bo za cztery czy trzy.
A ja mu dałem wcześniej. Kiełbasę przecież też dostał, tą co my zjedliśmy z grilla. Także miał chłopina dobrze. Moim zdaniem.
On ma z nami dobrze. Widzisz?
Dobra. Koko kończę chyba. Tak?
Tak.
O, właśnie, kończę, bo telefon dzwoni.